Siemanko wszystkim na moim kanale, w dzisiejszym odcinku przeprowadziłem sobie vlog życiowy. I w tym vlogu życiowym wam powiem, że jest szansa na lepsze jutro. Tak będzie się nazywał. Yy, dlaczego? Dlatego, że mianowicie jest szansa, żebym dostał pracę. Ale czy dostanę, to wielka nie wiadomo. Mianowicie mogę pracować w pewnym miejscu. Na razie nie będę ujawnił gdzie i to jak, bo zaraz wszyscy do mojej ro roboty pójdą. No. Ale jest szansa, żeby... No. Powiem wam tak. Będę pracował no, przy kuchni. No taką, żeby szczegółów nie ujawniać. No i jest taka problem, że mogę pracować w piątek, sobotę i niedzielę. Trzy dni, bo tam te, właśnie te dni wybrałem, żeby pracować. No i jest y, taka opcja, że mogę pracować y, któregoś dnia od, y, od y, osiemnastej do drugiej w nocy. Nawet. No. Ale stawka, patrzę jak nadgodziny, no to jest nawet, powiem wam, kusująca po prostu życia, powiem wam. No na razie to nie ma czym się chwalić, bo dziewiętnaście złotych za godzinę, no to jakbyś pracował na przykład dziesięć godzin, bo tyle mi powiedzieli, że maksimum y, y, pracownik pracuje dziesięć godzin, no to prawie dwie stówki w jednym dniu naklepisz. No. A jakbyś pracował jeszcze święta i w dni świąteczne, czyli damy na przykład Boże Narodzenie, yy, Wielkanoc, jakieś tam święta państwowe, wiecie, jakieś tam takie o święta, nie? To by pięć złotych od godziny wyżej by dali. To ja tak bierę. No. No i, no i cóż. Trzymam kciuki, jak wszyscy pewnie, że mi to się udało, bo... No dobra. <clears throat> Powiem wam, że jest szansa na pracę. Teraz wam powiem, yy, bym się cieszył, jakbym już miał tą pracę.
Po pierwsze własne pieniądze, po drugie bym pomógł <clears throat> dla rodziny finansowo, no i po trzecie bym miał na swoje wydatki. <clears throat> No. A nie jak do tej pory praktycznie nic nie mam. No. Także cóż. Mam nadzieję, trzymam już kciuki, że ta robota mi się znalazła, bo będzie trochę Lipton, jak to się mówi, będzie trochę Lipton, jak tej roboty nie będzie. Ale jak nie ta, to postaram się szukać następną, następną i wiecie. Po pierwsze, człowiek może czegoś się nowego nauczyć, a po drugie się nauczy i może mi, mu ta robota pasować. Także cóż. W tym vlogu życiowym byłby, byłby na tyle. No. I powiem wam tak, jest, jeśli bym pracował na przykład, jeśli bym pracował, no to już by z filmikami byłoby ciężko, bo szkoła i robota, no chyba żebym miał na późniejszą godzinę czy tam na, na co, no to by yy, wtedy by znalazł się czas na, na nagrywanie fi filmików. No. Ale tak to cóż. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Komentarz mile widziany. <clears throat> Trzymajcie się ciepło. Naura.